Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi dla was J B Dark i witam was w drugim odcinku z gry McPixel. Ehm, wiem, że w poprzednim odcinku troszeczkę zwaliłem e, początek, więc przepraszam was za to, troszeczkę e, zbyt <laughs> podszedłem wesoło do tej gry, ponieważ się podjarałem strasznie tą grą, tak więc e, dobra, rozpoczynamy drugi odcinek z właśnie tej porąbanej gry. E, będzie teraz e, Beaten, Beaten, czyli teraz zostało nam to. E, zostały nam ostatnie drzwi. Zobaczymy, co nas czeka, co mamy uratować, kogo mamy uratować, komu wsadzić coś w dupę, albo gdzieś indziej. Coffee, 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 coffee. McPixel. E, dzień dobry. E, chciałbym, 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 e, nie wiem, może tę kawę, albo to. O, o, dobra. O nie, szklanka była, no nie, gdyby tej szklanki nie, nie było, to by było fajnie. Ajajaj, winda, oj, winda, winda. Mm. Czyli, a, ta winda spada, dobra. Yy, dzień dobry, yy, chciałbym, chciałbym yy, na czwórkę albo na piątkę, poziom piąty. Yy. I co mam to? Yy. Czekajcie, może otworzymy drzwi? O, tak. Dobrze, tak, jest, udało się i teraz w górę, pędem, szybko, jest, udało się, pięknie. Hell yeah, kolejny poziom poszedł. Będę sobie popijał soczek tutaj. Mm, o, siema kapitanie. E, to jest bomba, to jest bomba, to jest bomba, to jest bomba. Co mamy z tym zrobić? E, mamy z tym zrobić, mamy z tym zrobić, co mamy z tym zrobić? Tak, bardzo dobry pomysł. <laughs> A, dobra, wywalimy przez okno, dobra. Już następnym razem będę wiedział. O, cofamy się do czasów prehistorii. Bierzemy klucz. I napieprzamy jaskiniowca. Dobrze, do, <laughs> dobrze, dawaj, jedziesz, dawaj, jedziesz go. Aj, nie udało mi się, myślałem, że musimy rozwalić jaskiniowca. Oh, yeah. Niebezpieczny, dangerous. Praca na wysokościach. E, weźmy pająka i dajmy go za okno. Niech coś zrobi. W porządku. I... Hell yeah, udało się, proszę państwa. Po prostu to było genialne. Już dwa poziomy nawet za pierwszym razem, no ludzie. Naprawdę fajnie. E, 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 dawaj, kopaj bombę. Dobrze. <laughs> Okej. A ja nie udało się e, trzech razy z rzędu, dobra, nieważne. E, dzień dobry. E, tym razem weźmiemy wiadro i napieprzajmy w nim, nim tę radię. E, a, e, i co? Aha, o to chodziło, dobra, czyli tamta kawa była e, bombą. E, to tym ra- dobra, to tym razem wywalmy za okno. E, tą bombę. Chyba to, bo tutaj jest...
No, no, no. Dobrze. Chyba. Nie wiem. Nie zatonie? Nie, jest, dało się, ludzie. Dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie. A tutaj to nie mam pojęcia, co zrobić. McPixel. E... Musieliśmy wylać na niego. Aha, dobra, rozumiem. Jezus Maria. O, bonus round, proszę państwa. E, dobra. E, u tego już byliśmy. Pójdźmy do tamtego. Zabierzmy mu to, co trzyma. Dobrze. <laughs> Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale jest fajnie. Jest fajnie. Dobra, i został nam ostatni poziom. Czapka. Kopnijmy go. Dobrze. Robisz, dawaj, jedziesz. Murzynie, dawaj, dawaj. Cześć, jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj. Bierzesz tą bombę i zabierasz ją. Dawaj, szybciej! Bo się poskarżę generałowi. Dobrze. I wybuchnie pewnie. O, udało się, proszę bardzo, proszę bardzo. Proszę bardzo, McPixel! The Dave is saved. E, minuta i sześć sekund nam się udało, tak więc jest naprawdę fajnie. E, I teraz... Get in all... Aha, czyli w całe złoto trzeba e, zdobyć. Rozumiem. Aha, no to dobra, to zrobię to poza odcinkiem. E, wracamy teraz, robimy sobie chapter dwa. Spadaj na dół. E, dobra. I jedziemy. Chyba o to chodziło, tak? Dobra. Bombastic. Bombtastic. Fantastic. Save the day, McPixel. E, uratuj nas, McPixel. Zrób coś, uratuj nasz świat. Tak. E, pociągnijmy sobie za to. <laughs> Okej. Okay. Skąd tam się wzięła kotwica, po pierwsze? E, jakiś budynek. McPixel. O nie! On jest w ciąży! Pani doktor, przyjmuj dziecko! Przyjmuj dziecko! Dobrze, kopnij go jeszcze raz. Dziecko nie może się urodzić. Jakieś bagna. Czy co to? To jakiś dom pod, nad chmurami. U. Weźmy go. I... I wywalmy go przez tą dziurę. <laughs> Okej. Okej. Boże, jakie to jest głupie. Um, weźmy tą dźwignię, uruchommy. Dobrze. Aj, nie udało się. Myślałem, że dziadek będzie miał w sobie bombę. Dobra. Um, for fun. Um, przyjechałbym się na karuzeli, szczerze mówiąc. E, balony mają bombę! Nie, jednak nie. <laughs> Mega... Mega szatan! Jezu! Owe, owe. To jest bomba. Weź go. Weźmy tak. Ej. A, pogo. I weźmy kurę tutaj. I... Dobrze? Jest! Uratowaliśmy koncert! Kurna, powinienem pójść na koncert, skoro uratowałem go. Dostaliśmy, do, powinniśmy dostać jakieś wynagrodzenie, honor albo cokolwiek. E, weźmy sobie to, może co tu leży. Dajmy to, nie wiem, temu. Masz, trzymaj. <laughs> Na głowę mu załóż. No nie wierzę. Dobra. Weźmy sobie to. To jest bomba. I wsadźmy mu to w dupę. Dobrze, nawalę go po brzuchu tym. Dobrze. <laughs> Boże. Ja nie wiem, na co, co chodzi w tej grze. Znaczy jest fabuła niby, że mamy uratować świat przed zagładą. Czekajcie, wezmę, weźmy tą bombę. Aha, czyli to nie jest bomba, rozumiem. Komputer to jest bomba. Bombastic, fantastic. McPixel. Weźmy sobie, nie wiem co to jest. Yy... Weźmy mu, dajmy to. Trzymaj. I teraz... Nie. Jednak nie. Ale już będę wiedział, co trzeba zrobić. Tutaj tylko trzy wyjścia są. A tutaj... Nie wiem, gdzie są te balony. Czekajcie, weźmy sobie może watę cukrową i sobie zjedzmy ją. Jestem głodny. Eee, I dajmy klaunowi może. Żryj to. <laughs> Kurna, przechodzimy już drugi raz. Nic nie mogłem załapać, o co chodzi. Eee, to są majtki, tak? To weźmy może majtki jeszcze raz. E, I pociągniemy sobie nimi za dźwignię. E, albo załóżmy je królowi na głowę. Aha. No logiczne, bardzo logiczne. To kto by się spodziewał takiego rozwiązania? Takiego potoku sprawy. Ehm, I tak, tutaj może weźmy sobie to i dajmy to temu gościowi. Masz, trzymaj, wsadź mu to w dupę. No okej, o to chodziło. <laughs> Okej. O Boże. Nie wierzę. E, weźmy tego gościa i rozwalmy nim komputer. <laughs> Ja pierdzielę. Nie, nie o to chodziło. O Boże, nie wierzę, naprawdę. E, weźmy tego granata i, i wysadźmy go.
Hell yeah! O to chodziło! O to chodziło, to było logiczne. For fun, jeszcze raz jakieś wesołe miasteczko. Ehm, weźmy tu może tą watę i dajmy do balonów. O. Czyli clown miał, albo w balonach była, było rozwiązanie, albo w balonach był, e, e, jak to się nazywa? E, był w balonach, czekajcie. Może weźmy tego gościa i napieprzajmy w nim bombą. Rozumiem. A raczej nie rozumiem, o co tu chodziło. Ale będzie bonus round. O! Nyan Cat! Um, idźmy sobie do tego kota. E, what the fuck, co ja mam tu zrobić? What the fuck? O nie, krowa się rozpadła na wiele części, ale teraz jest więcej tęczy. McPixel! Minuta pięćdziesiąt dziewięć sekund, proszę państwa. Co za niespodziane, niespodziewane, e, niespodziewane, um, coś tam niespodziewanego. E, The Day is saved i chyba tak. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Do, do zobaczenia w trzecim, może się zobaczymy, może nie, zobaczymy. Eee, kurna, gra mi się naprawdę spodobała, jest ona trochę porąbana, znaczy trochę, to w ogóle jest najbardziej chora gra, jaką, w jaką grałem, oprócz e, tych horrorów i tak dalej, ale horrory muszą być porąbane. E, ale McPixel po prostu to jest gra jeszcze bardziej chora od wszystkich. Dobra, e, nie przedłużając, do zobaczenia, do usłyszenia na razie w trzecim odcinku i siema! Cześć!